Stadion Miejski Stal, godzina dziewiętnasta trzydzieści, to wtedy rozpoczniemy piłkarskie emocje związane z derbami Podkarpacia. Nasz zespół F K S Stal Mielec zmierzy się z drużyną Stali Rzeszów. Znamy już wyjściową jedenastkę naszej drużyny. I tak, na bramce z numerem jeden Michał Matys. W obronie od lewej strony ustawieni będą Marvin Senger, Israel Puerto oraz Piotr Wlazło. W pomocy Mazurek, Domański, Pisek, Szeliga. Na pozycjach numer dziesięć Kruszelnicki i Losada i na dziewiątce ten, który ma trafić dzisiaj zwycięską bramkę dla naszego zespołu, Kamil Odolak. A wraz z nami jest już trener naszej biało-niebieskiej drużyny, pan Ivan Djurdjević. Dzień dobry, trenerze. Na początek o tą wyjściową jedenastkę zapytam, e, zmiany w niej.
Dzień dobry.
Po raz pierwszy w wyjściowym składzie Dawid Mazurek. Czy to dzisiejszy występ w tej wyjściowej jedenastce, ten start od pierwszej minuty, to jest taka nagroda za porządny występ w Pucharze Polski?
No zgadza się, myślę, że Dawid też pracuje mocno, widać, e, uważam, że wykorzystał trochę tą okazję, e, zaprezentował się dobrze, dobrze wygląda fizycznie, też chcieliśmy dać trochę ten, ale Diaz gra te wszystkie mecze. E, na wahadle musimy jeszcze poczekać na te Matija Kawczycia, więc, więc trochę też rotujemy na, na, tej, na tej pozycji i Dawid e, e, dzisiaj w wyjściowym składzie.
Maciej Domański na konferencji przed meczem powiedział, że on lubi kreować piłkę, on lubi ją rozgrywać, jakby zarządzać tym polem gry. Dzisiaj w środku pola będzie grał. Czy on ma być tym głównym dyrygentem, który ma poprowadzić zespół do zwycięstwa?
No zgadza się, on i Jost Pisek też jest zdolny takiej gry, ale zwłaszcza Maciej, Maciej Domański jako kapitan, jako, jako ten zawodnik doświadczony, zawodnik z jakością, który, który dzisiaj ma nam te po prostu ataki kreować. Zgadza się.
Paweł Kruszelnicki i Mario Losada na dziesiątkach, Kamil Odolak na, na dziewiątce. Czy to ta trójka ma zapewnić nam zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu?
No prawda, nie tylko oni, ale, ale uważam, że z tym meczem z Pogonią ta współpraca nie wyglądała najgorzej, zwłaszcza że to jest pierwszy mecz, gdzie mieliśmy taką okazję, żeby ich spróbować w tym ustawieniu, więc musieliśmy powtórzyć i zobaczyć, jak to dalej wygląda.
Trener poznał już skład wyjściowy drużyny gości Stali Rzeszów. Czy coś trenera zaskoczy-, zaskoczyło?
Nie, myślę, że nie. Gra takim składem już od dawna, może na tej prawej obronie jedna zmiana, to reszta, reszta skład, którego się spodziewaliśmy.
To jeszcze o jedną kwestię zapytam o kibiców. Trener Stali Rzeszów Marek Zub powiedział, że wynik tego spotkania będzie zapamiętany na długo, szczególnie przez kibiców. Naszych kibiców przyjeżdża ponad, ponad siedmiuset. Czy można powiedzieć, że to jest taki bardzo mocny dwunasty zawodnik w dzisiejszym spotkaniu?
Nie, zgadza się. Myślę, że to są takie mecze, które dla zawodników są najlepsze. Myślę, że dla, Każdy zawodnik zagra na jakieś dwadzieścia procent więcej i wejdzie na wyższy poziom swoich możliwości. To są derby, to są mecze, które tak naprawdę są, a można powiedzieć, takie historyczne. Każdy pamięta, zwłaszcza jak jest, przyjeżdża tyle kibiców, ile przyjeżdża. Mam nadzieję, że się im się po prostu odegramy dobrą grą i zwycięstwem.